Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zaczynając nas, nasz cykl rozważań na temat małżeństwa i rodziny w oparciu o fragmenty Pisma Świętego, bo to jest dla nas najważniejszy fundament, do którego musimy się odnosić, jeśli chcemy mówić cokolwiek, co jest najważniejsze na temat małżeństwa i rodziny. Pragnę rozpocząć od zachęty do czytania Pisma Świętego, a jest ona bardzo wyraźna, ponieważ przedstawił i zostawił nam ją święty Jan Paweł drugi. To akurat było prawie dokładnie dwadzieścia lat temu. szóstego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Pelplinie, w czasie nabożeństwa czerwcowego, gdzie była też liturgia słowa, święty Jan Paweł drugi homilię poświęcił w całości Słowu Bożemu i w pewnym momencie powiedział takie słowa. Dziś z tą samą nadzieją proszę was, wchodźcie w nowe tysiąclecie z Księgą Ewangelii. Niech nie zabraknie jej w żadnym polskim domu. Czytajcie i medytujcie. Pozwólcie, by Chrystus mówił. Dla mnie do dzisiaj jest pewną zagadką, dlaczego właśnie wtedy, kiedy prosił nas o to, aby wchodząc w nowe tysiąclecie, nasz wzrok skierować na Księgę Ewangelii, ukazał tylko polski dom. Nie powiedział, niech nie zabraknie Księgi Ewangelii w żadnym seminarium, w żadnej parafii, w żadnym klasztorze, na żadnym wydziale teologicznym. Tylko zwrócił uwagę na to jedno miejsce. Niech nie zabraknie w nowym tysiącleciu Księgi, Księgi Ewangelii. W żadnym polskim domu. I myślę, że dzisiaj jest nam na to pytanie dużo łatwiej odpowiedzieć właśnie z perspektywy tych dwudziestu lat. Święty Jan Paweł drugi, mówimy o nim wielki prorok. Tak, wielki prorok właśnie w znaczeniu tej wielkiej Bożej intuicji. Na pewno już wtedy uczulał nas na to, jakie będą czasy po tych dwudziestu latach, jeśli chodzi o małżeństwo i rodzinę, jeśli chodzi przede wszystkim o różne nurty zmierzające do niszczenia, zmierzające w kierunku niszczenia tej najważniejszej, podstawowej komórki ludzkiej, małżeństwa i rodziny. Ale po kolejnych pięciu latach w zasadzie już nam to bardzo dokładnie doprecyzował. To było osiemnastego grudnia dwa tysiące czwartego roku, a więc trzy i pół miesiąca przed śmiercią, kiedy wypowiedział bardzo prorocze i niezwykle ważne słowa. Niestety ataki na małżeństwo i rodzinę stają się z każdym dniem coraz silniejsze i coraz bardziej radykalne.
Zarówno na płaszczyźnie ideologicznej, jak i w sferze prawodawstwa. Nie będę teraz rozwijał tego wątku ataków, chociaż nie lekceważę i zwracam uwagę na to, że użył tutaj terminologii wojskowej, militarnej, ataki na małżeństwo i rodzinę. Czyli nie możemy być naiwni, nie możemy myśleć, że to zmniejszenie wartości małżeństwa i rodziny w tym rozumieniu społeczeństwa, że to jest jakiś element naturalnych przemian cywilizacyjno-kulturowych. Absolutnie nie. Są wyraźnie dzisiaj, bardzo mocno to dostrzegamy, realizowane jakieś formy ataków, a więc są mapy sztabowe, są generałowie, są formacje wojskowe, które są kierowane przez tych generałów, których celem jest właśnie to niszczenie małżeństwa i rodziny. Tak on wtedy powiedział, piętnaście lat temu. Niestety ataki na małżeństwo i rodzinę stają się z każdym dniem coraz silniejsze i coraz bardziej radykalne. I to jest faktem, ale mówię, nie zatrzymujmy się nad tym. Natomiast łącząc to z tą wypowiedzią sprzed dwudziestu lat, a więc pięć lat jeszcze wcześniej od tej wypowiedzi, w której mówił o atakach, uzyskujemy jasność rozumienia, dlaczego wtedy powiedział: wchodźcie w nowe tysiąclecie z Księgą Ewangelii. Niech nie zabraknie jej w żadnym polskim domu. Właśnie o to chodzi, że mówiąc, myśląc, uprzedzając nas, jeśli chodzi o te ataki, co do tych ataków, dał nam jednocześnie narzędzie, najskuteczniejsze narzędzie obrony właśnie wobec tych ataków, przeciwko tym atakom. Czytajcie i medytujcie, pozwólcie, by Chrystus mówił. A więc nie ulega wątpliwości, że po pierwsze, chcąc się skutecznie obronić, twoje małżeństwo, bo nie mówimy tutaj o małżeństwie jako o idei, tylko o twoim małżeństwie, twoją rodzinę, chcąc się skutecznie obronić przed atakami, które niewątpliwie są, mówimy to dzisiaj w takim kontekście, w jakim dzisiaj żyjemy i wiemy, że rzeczywiście tak jest. Nie jesteśmy w stanie skutecznie się obronić, jak właśnie w ten sposób, biorąc Księgę Ewangelii, czytając i medytując, i to jest właśnie ta część najważniejsza tej wypowiedzi z Pelplina, pozwalając, by to Chrystus do nas mówił. Pozwólcie, by Chrystus mówił. A więc róbmy to indywidualnie, w naszych domach, każdego dnia, jako pewnego rodzaju też antidotum. Czytajmy Pismo Święte, pozwalajmy, by Chrystus do nas mówił, żeby to On dawał nam światło rozumienia, na czym polega istota małżeństwa i rodziny, na czym polega istota rodzicielstwa, bycia rodzicem właśnie w tych uwarunkowaniach, w jakich dzisiaj żyjemy. Ale po drugie, jeśli teraz chcemy rozpocząć, taki jest zamiar, cykl, który będzie ukazywał to Boże przesłanie na temat małżeństwa i rodziny, to najwięcej treści, takich najbardziej dla nas jasnych, zrozumiałych treści, niezbędnych treści, właśnie jesteśmy w stanie wydobyć z Pisma Świętego, poprzez czytanie Pisma Świętego, poprzez pozwalanie, aby Chrystus do nas mówił. I taki jest zamiar tego cyklu, który będziemy dzisiaj zaczynali. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.